Ja mam pytanie.
Proszę bardzo.
Z jednej strony to należałoby zadać pytanie, dlaczego dokonuje Pani takiej selekcji, że ktoś może się wypowiadać, ktoś się nie musi wypowiadać. Nie może wypowiadać, ale teraz ba bardzo dobrze, bardzo dobrze, że wynikła ta kwestia jubileuszówki i pojawiły się wyraźnie wyartykułowane dwa stanowiska, bo będziemy tę sytuację obserwować.
Dobrze, bo chociaż teraz udziela głosu nam. W powiecie był cicho spał, to teraz chociaż coś się ruszy.
Albo jedna strona się kompromituje, albo druga powinna oddać pieniądze, prawda? Więc tę sprawę będziemy...
Proszę Maciek, nie przerywać!
Będziemy... Natomiast, natomiast nie pozwoliliście, nie pozwoliliście się przewodniczącemu Rady wypowiedzieć, więc skończył, skończył, nie, bo żeście się po chamsku zaczęli zachowywać po
Już uciekł, uciekł.
Przepraszam, sam oddał mikrofon.
prostu, no. Natomiast ja chciałem do, do tej bardzo istotnej kwestii wrócić. Pytaliście przewodniczącego o intencje radnych, że głosowali przeciwko uchwale dotyczącej zmian budżetowych. On to wytłumaczył, ponieważ do jednego worka wrzucono siedemdziesiąt pięć tysięcy, których to tysięcy Rada nie chciała
Dobrze ty tłumaczysz.
Rada nie chciała zaaprobować. Więc ja się pytam. Następnego dnia ta ósemka radnych zreflektowała się zreflektowała się i postawiła.
Po tygodniu, po tygodniu, nie następnego dnia, po tygodniu.
Nie.
Proszę o spokój!
Pozwólcie mi dokończyć. I tu będzie pytanie do pana wójta. Cztery dni później przewodniczący Rady zwołał sesję, na której to, na której to
Powinien oddać pieniądze.
Proszę o spokój!
sesji na, na której to sesji
Tak, bo zarobili
pro, wprowadza do porządku sesji uchwałę o identycznym brzmieniu, jak nie bez zmiany chociażby przecinka, która nie została zaakceptowana w poniedziałek.
dać biednym dzieciom.
W piątek zostaje zwołana sesja i pan wójt opowiada się przeciwko tej uchwale. A przecież wystarczyło przyjąć tę tę uchwałę i było wszystko.
Nie, niech pan wójt się wytłumaczy, no.
Proszę Państwa, tutaj się troszeczkę dziwię, bo wydaje mi się, że Pan ma troszeczkę doświadczenia takiego samorządowego. Pan doskonale wie, że kompetencją wójta jest zgłaszanie zmian w uchwałach budżetowych. Nie może tego zrobić nikt inny oprócz wójta. Czy nam się podoba, czy nie. Tak jest ustanowione prawo nasze. Jeżeli grupa radnych zgłasza zmianę uchwały budżetowej, to niezależnie czy mi się to podoba, czy nie, jest to niezgodnie z prawem.
Tak zrobić nie wolno. W tej chwili straciliśmy miesiąc czasu, dlatego że poszła uchwała oczywiście do R I O, R I O uruchomiło procedurę uchylającą te dwie uchwały, bo tak głosować nie można. Nie można. I niezależnie od tego, czy nie, proszę pana, nie, nie możemy przychylać się, że ja widząc, że jest łamane prawo, ja chowam to pod dywan, ja nic nie mówię.
Tylko ze względu na pana skargę, prawda? Zastrzeżenie.
Nie, procedura została niewłaściwa wybrana. Ja nie mówię, że jeżeli by pan Ambryszewski do mnie przyszedł we wtorek, czy w środę, czy w czwartek, jeżeli byśmy porozmawiali, może byśmy się nawet i dogadali, może ja bym wniósł te uchwały, ale on nie miał prawa tego zrobić. I niestety, no nie mogę przystąpić...
On przez tydzień chciał być wójtem.
To znaczy nie, wie pan, to nie chodzi o to, czy przez tydzień. Tylko proszę państwa, pamiętajmy o jednym. Pamiętajmy, pamiętajmy o jednym, że tydzień czasu pod koniec lutego miał bardzo duże znaczenie. Do końca lutego, siedemnastego była normalna sesja, nadzwyczajna była tam, nie wiem, dwudziesty pierwszy czy dwudziesty drugi, nie pamiętam jak tam z kalendarza, z kalendarza wychodził. My do dwudziestego ósmego lutego musieliśmy opracować, po pierwsze, zlecić opracowanie dokumentacji, wybrać firmę do opracowania dokumentacji, opracować tą dokumentację, przygotować projekt, kosztorysy dokumentacji i tak dalej. Projekty, te, które składamy, to nie jest nasza deklaracja, że ja chcę coś zrobić. Nie, ja to muszę już podeprzeć konkretnymi, yy, konkretną dokumentacją, pozwoleniami, jeżeli jest, jest potrzeba i innymi wymaganymi dokumentami. Je, jeżeli w przeciągu tygodnia czasu yy, ja bym zrobił sześć przetargów, wybrałbym sześć firm, które opracowują mi dokumentację, złożył te projekty, to proszę Państwa, tylko czekać, jakby przyjechał prokurator i się mną zainteresował. Nie ma takiej możliwości fizycznej już, co innego, powiedzmy dwa tygodnie, co innego jednak tydzień. My, żebyśmy chcieli ogłosić jakiś przetarg, to my musimy chociaż go na dwa, trzy dni wywiesić na tablicy. No nie możemy, dziś ogłosimy o siedemnastej do piętnastej, na drugi dzień do osiemnastej składa pan dokumentację, na, na trzeci dzień ja jadę z, z projektem.
O siódmej rano.
Po prostu fizycznie przegraliśmy czas, który był na zrealizowanie tego, tego tematu. I za tydzień czasu już było wiadomo, że tych zadań nie będzie. Dlatego, że ja z całą odpowiedzialnością musiałem poinformować yy, lokalną grupę działania, że ja nie mam uchwał rady, ja nie mogę dalej w tych tematach yy, jakkolwiek partycypować. Mnie, proszę Państwa, nie wolno jest w tej chwili zacząć zadania inwestycyjnego bez uchwały rady. Jakkolwiek my możemy próbować, my możemy rozmawiać, my możemy coś podszykowywać, ale bez zlecenia, bez kosztów. Bo jeżeli chodzi już o jakiekolwiek koszty, puszczenia na nowe zadanie inwestycyjne musi być uchwała.
Ciekły jak szczury.
Musi być uchwała. I pan doskonale o tym wie, że ta uchwała być musi. Bo ja nie mogę uruchomić procedury wykonawczej, dokumentacyjnej, kosztorysowej bez uchwały Rady Gminy.
Ale tu nie przyjdę, są wolne miejsca.
Bo jest to nowe zadanie. Jakkolwiek w innym kontynuowanym mogę gdzieś tam próbować środki jakieś własne, jeżeli mam, próbować gdzieś pewne zadanie jakby dokończyć, zrealizować. Ale rozpocząć nie mogę. I tu jest problem. I problem był tego typu, że te pieniądze po tygodniu przestały praktycznie istnieć, bo ja musiałem powiadomić, że ja nie mam uchwały. Ja nie, nie mogę partycypować w zgłaszaniu projektu, bo ja no, po prostu nie mam uchwały. I, i w tej chwili mo, my możemy sobie udowadniać, kto zawinił, czy wójt zawinił, czy rada zawiniła, czy ktokolwiek inny. Jedno jest pewne. Większość tych projektów przepadło. Większość projektów przepadło. I teraz tak, będzie może jeszcze nowy nabór, to co mówiłem, ale nie wiadomo w jakim zakresie. Już w tej chwili widać, że są inne strategiczne priorytety dla lokalnej grupy Zielony Pierścień. Te zadania, które były zgłaszane, typu świetlice, typu e, miejsca spotkań, rekreacji i tak dalej, w tej chwili już takich prawdopodobnie nie będzie. W tej chwili. I w tej chwili e, może się okazać, że będzie na przykład, strzelam, pięćset, sześćset, ileś tam tysięcy do rozdysponowania na y, projekty, ale w takich y, kategoriach, które nas nie będą interesowały na przykład. Bo nie będziemy mieli takiego projektu, który będzie pasował pod te y, kryteria wymagalności. Bo to nie chodzi o to, żeby złożyć wniosek, byle jaki. Chodzi o to, żeby złożyć wniosek, dostać dofinansowanie z, te, z tego tytułu. Bo o to chodzi, chodzi o dofinansowanie. Walczymy cały czas o, o kasę. I w tym momencie, jeżeli y, strategia L G D określa pewne punkty priorytetowe, my złożymy wniosek z innych punktów, bo nam akurat taki potrzebny wniosek, akurat taki mamy, no to punktacja naszego projektu, no z całym szacunkiem, jest y, y, dosyć niska, grzecznie mówiąc. I w tej, w tej chwili, y, w tej chwili jest sytuacja taka, że ilość tych projektów już się nie da odwrócić. Nie ma możliwości. I to już było wiadomo po, po tygodniu, w piątek przed tą sesją już było wiadomo. Po prostu no, musiałem się powiedzieć oficjalnie prezesowi lokalnej grupy działania, że sorry, ja nie mam uchwał. Ja nie złożę żadnych wniosków, bo ja nie mam uchwał. Oni mają do dwudziestego ósmego czas, no to no cóż, rozesłali wici po wszystkich gminach, to składajcie, no bo wójt z Janowca nie będzie składał, nie?
Dzie- dzięki radny.
Zrozumiał pan czy nie? Bo ja zrozumiałem. Panie wójcie, tym ostatnim zdaniem przeczy pan sobie. Bo skoro dwudziestego ósmego był jeszcze czas na wszystko, a ta sesja nadzwyczajna była przed dwudziestym ósmym.
Za ile?
Ale
Słyszał pan, że musi być dwa tygodnie.
chwileczkę.
Panie, panie Krzyśku, zrobić przetarg, ogłoszenia, przygotować kosztorysy. Pan w ogóle nie ma pojęcia, ile trzeba kosztorysy.
Ale nie, proszę Państwa, Proszę Państwa, proszę, proszę Państwa, proponuję, nie, proszę Państwa, jakkolwiek emocje są, emocje są.
Ja Tydzień czasu na kosztorys potrzeba zrobić człowieku, a nie na nie trzy dni na przeprowadzenie tego.
Decyzja była jednoznaczna. Czy świadoma, czy nieświadoma, na normalnej sesji ta zmiany uchwały budżetowej nie przeszły. I czy nam się podoba, czy nie. To był decydujący moment o przegraniu tych zadań. Nie dalsza rozgrywka, bo później pan przewodniczący chciał pokazać, że on ma rację. Jak mi dostarczono y, projekt sesji nadzwyczajnej, to zobaczyłem, y, że są wniesione dwie uchwały. Pan przewodniczący był jeszcze na dole w biurze obsługi, obsługi Rady. Na szybko, bardzo szybko wydrukowałem dwa czy trzy orzecznictwa sądowe, że zgłaszanie uchwał jest wyłączną domeną wójta. Jest to wyłączna kompetencja wójta, burmistrza, tam w zależności od wielkości miasta. Poszedłem pokazać panu Ambryszewskiemu te orzecznictwa, mówiąc, że nie może tak zrobić, że nie ma prawa tak zrobić. Pan Ambryszewski powiedział, że on wie swoje, on się konsultował, on, on swoje...
Jak zwykle.
Proszę bardzo, no ja nie jestem w stanie wpłynąć na decyzję y, pana przewodniczącego czy, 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 czy kilku radnych. Po prostu kwestia formalno-prawna na sesji jest bardzo ważna. Czy nam się podoba, czy nie. Jest ustalone prawo, są ustalone procedury, jest sposób głosowania. No tego nie możemy sobie zmienić. Dzisiaj mi pasuje, jutro mi nie pasuje, jutro robię inaczej. Przecież jest nie, nie, niedopuszczalną sytuacją, żeby radni na przykład wyciągnęli jakąś uchwałę, której przed pół rokiem nie, za, nie, za, nie zatwierdzili i sobie przypomnieli po niej, dobra, wracamy do niej i rób pan. No przecież to jest totalne jakieś nieporozumienie, a tym bardziej uchwały budżetowe, tym bardziej zmiany, których już się po prostu nie dało odkręcić.
Dobrze, dziękuję. Dziękuję bardzo. Proszę pan Roman Szymański pierwszy, później pan drugi Szymański, pani Leszkowa i pan Pinkiewicz.
Miałem nic nie mówić, bo się naprodukuję zawsze na sesjach, to ma internet, to wie, że raczej bez roboty tam nie jestem, ale po części zostałem jakby do tablicy wywołany. Szanowni Państwo, ile razy będziemy wałkować ten sam temat? Albo się przyjmuje do wiadomości. Myślę, że każdy rozsądny człowiek, szare komórki pracują normalnie i, i, i przyjmuje, że fakty to są fakty, prawda to jest prawda, fałsz to jest fałsz. Do czego zmierzam? Skoro dalej to wałkujemy, jest jednoznaczne orzeczenie uchwały Regionalnej Izby Obrachunkowej, która mówi, że te uchwały są z mocy prawa nieważne, bo w istotny sposób naruszają przepisy prawa samorządowego i, i, i dajmy sobie już z tym spokój. Jest to jednoznaczne stwierdzenie i, i, i po prostu jest jak jest i, i, i trzeba to zrozumieć. Ale teraz po części to pan Polasik poruszył problem, ktoś tu jeszcze.
Szanowni Państwo, powtórzę to, co kiedyś już mówiłem. Naj, najgorzej jest, jeśli względy ambicjonalne, jakieś pozamerytoryczne, a najczęściej emocjonalne, brak rozsądku, nie wiem, mógłbym długo wymieniać różne określenia, decydują o wynikach takiego, a nie innego głosowania. Albo pracujemy dla dobra ogólnego, wspólnego. Yy, pewne rzeczy mnie też nie zawsze się podobają. Nie, yy, nie jestem bezgranicznym wielbicielem ani yy, nie krytykuję, bo zawsze sam mam wątpliwości, ale staram się, przynajmniej ja to sobie mogę powiedzieć, wybierać to ten środek, złoty środek znaleźć i nawet jeśli mi się jakieś elementy nie podobają, ale całość jest według mnie słuszna, służy dobru ogólnemu, to jestem za. Ale nie może być tak, że jak nie ma argumentów, czyli nie siła argumentów, tylko argument siły, to znaczy co? Pokażemy, kto tu rządzi, kto ma rację i mamy więcej szabel o jedną, no to im gorzej, tym lepiej.
Tylko o to chodziło.
Naprawdę, przepraszam za te mocne słowa, ale chyba, chyba o to chodzi. Dziękuję.
Do pani skarbnik.
O.
Czy pani ma klucze od gminy cały czas w torbie, czy skąd wie? Pani pracuje do dwudziestej czwartej, do dwudziestej trzeciej, sobota wolna, niedziela. Ja mam okno vis-a-vis, o tak, patrz jak stoi.
Nie. Do pani skarbnik.
Po październiku, przepraszam, po referendum zaraz. Nie teraz, po referendum.
Jeżeli chodzi o tą kwestię, to faktycznie troszkę czasu upłynęło, zanim pewne rzeczy zostały poporządkowane. W tej chwili pracownicy, którzy zostają po godzinach, muszą się wpisać w odpowiedni rejestr, uzyskać moją jakby akceptację tego tematu. Dodatkowo klucze, które no, pani skarbnik między innymi miała komplet kluczy, został zdany. Także w tej chwili myślę, że tematu takiego nie ma.